W dwa tysiące dwudziestym drugim roku gmina Suwałki przystąpiła do spółki S I M K Z N Podlaskie jako jeden ze wspólników. Całe te przedsięwzięcie ma na celu budownictwo socjalne, budownictwo mieszkaniowe, które ma wspierać przede wszystkim mieszkańców, którzy mają kłopoty z uzyskaniem kredytów na zakup własnego mieszkania. Jako władze gminy uważamy, że jest to bardzo szczytny cel, taki, który nam pomoże rozwijać gminę, jak również dawać szansę na nowe życie dla, dla naszych mieszkańców. W dniu dzisiejszym tak naprawdę wbijamy symbolicznie łopatę, aby pokazać, że ta inwestycja w końcu rusza, bo cieszy się ona dużym zainteresowaniem naszych, naszych mieszkańców. Startujemy, pokazujemy, że cały czas działamy na rzecz naszej społeczności lokalnej. Cóż można dodać? Czekamy od dziesiątego kwietnia na zgłoszenia mieszkańców, którzy byliby chętni do przystąpienia do tej inwestycji i od dziesiątego do trzydziestego zbieram ankiety, czekamy na Państwa w Urzędzie Gminy Suwałki. Przede wszystkim i głównym warunkiem jest to, że nie można posiadać własnej nieruchomości na terenie gminy Suwałki. To jest główny warunek. Ponadto trzeba spełniać kryteria dochodowe, które również są określane w ustawie. I nie zmienia to faktu, że my jako gmina mamy też dosta-, ustawione kryteria dodatkowe, czyli preferujemy osoby, które pracują na terenie gminy Suwałki, preferujemy osoby młode, również osoby, które posiadają niepełnosprawności. Staramy się jak najbardziej pom-, pomagać naszym mieszkańcom. No, spółka S I M K Z N Podlaskie prężnie się rozwija. Mam nadzieję, że kolejne inwestycje również będą miały miejsce na, y, mie-, terenie gminy Suwałki. Cieszę się bardzo, że w ogóle społeczne mie-, y, mieszkalnictwo się rozwija, ponieważ jest to bardzo ważne. Nie każdego stać na wzięcie kilkusettysięcznego kredytu, a przecież ludzie też potrzebują mieszkania, potrzebują rozwoju, potrzebują stabilizacji dla swojej rodziny. Całkowity koszt inwestycji wynosi sześć i pół miliona złotych. Cieszę się również, że wykonawcą jest nasza miejscowa firma, m, przedsiębiorca, z którą wielokrotnie współpracowaliśmy się, współpracowaliśmy. To dobry temat jest również dla, dla przedsiębiorców, ponieważ rozwijamy nasze inwestycje. W tej chwili widzimy, że na rynku mamy delikatny zastój. To też daje impuls do rozwoju inwestycyjnego. Ym, Planowany jest budynek o, y, osiemnastu mieszkaniach o metrażu od trzydziestu dwóch do pięćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych, także zarówno kawalerki, jak również małe mieszkania rodzinne na trzech kondygnacjach, czyli parter i dwa piętra.
Społeczna inicjatywa mieszkaniowa to jest inicjatywa, która wywodzi się z programu rządowego i tak pięćdziesiąt procent dofinansowania budowy tych mieszkań jest sfinansowana właśnie z programów rządowych. Kolejnym elementem finansowania jest dofinansowany kredyt z Banku Gospodarstwa Krajowego i tylko piętnaście procent wykładają przyszli najemcy. Ci najemcy po piętnastu latach mogą się ubiegać o wykup tych mieszkań na oczywiście prefer-, preferencyjnych zasadach. Już rozpoczęliśmy budowę w Sejnach.
Będziemy przygotowywać budowę w Filipowie. No i trwają prac, prace, ale też i rozmowy z innymi gminami, które chcą przystąpić do naszej inicjatywy. Jest to wysoki standard. Te mieszkania są wykończone pod klucz, z windą, w technologii takiej, jak budują w tej chwili deweloperzy. Dlatego chcemy, żeby, żeby te mieszkania były bardzo atrakcyjne zarówno pod względem wizualnym, jak i też i praktycznym.